Moi drodzy, w tym odcinku porozmawiamy sobie na temat metody reduce w JavaScriptie. I z tą metodą jest taki problem, że bardzo dużo osób myśli, że to jest trudna metoda. Zresztą też na przykład na M D N-ie jest ona dość, tak powiedziałbym, chaotycznie, skomplikowanie trochę opisana. Być może, nie wiem. W każdym razie chciałbym, żebyście wiedzieli, że reduce jest bardzo, bardzo prosty, ponieważ jedyną rzeczą, którą ta metoda wykonuje, to jest redukcja tablicy z wieloma elementami do jednej wartości. Czyli jak widzicie, mamy tutaj na przykład tablicę z numerami i mamy tutaj trzy wartości podane, a dzięki reduce'owi będziemy mogli sobie to sprowadzić do jednej wartości. No i jak widzicie, mam tutaj takie też właśnie z M D N-a przygotowaną ściągę, jak to się zapisuje. I mamy tutaj tak, reduce może przyjąć kilka parametrów. Mamy tutaj nasz previous value, czyli naszą poprzednią wartość, ale z tym się nie zgodzę, bo oprócz tego, że to jest poprzednia wartość, to również możemy o tym myśleć jako sumie całego naszego działania. Natomiast ten drugi parametr to jest current value i tutaj to jest tak naprawdę każdy pojedynczy element z naszej tablicy. A więc reduce tak samo jak pętla przejdzie po naszej tablicy trzy razy, no bo mamy trzy elementy i ten nasz current value najpierw będzie jeden, potem trzy, potem pięć. Jeżeli chodzi o index array, to jest po prostu indeks tablicy, zaraz Wam to pokażę. Array to jest po prostu tablica, z którą się bawimy, też Wam to zaraz pokażę. Natomiast napiszmy sobie jakiś kod, na przykład const sum, stworzymy sobie zmienną sum, do której przypiszemy naszą tablicę i oczywiście skorzystamy sobie z naszego reduce'a. No i ten nasz reduce przyjmuje tutaj funkcję callbacka, możemy napisać tutaj funkcję w środku, także też to zrobimy, napiszemy sobie funkcję strzałkową. Musimy podać te nasze pierwsze dwa parametry, a więc ten previous value, current value, także dajmy na przykład prev value, skrótowo, no i current value. I oprócz tego dodamy taki jeszcze dodatkowy parametr opcjonalny, którego będę tłumaczył w dalszej części odcinka. Natomiast tutaj damy sobie przecinek i damy sobie zero. Czyli powinniśmy mieć taki zapis, dam comma d, kod mi się sformatował i powinniśmy mieć coś takiego. No i teraz, żeby zredukować tą naszą tablicę do jednej wartości, musimy zrobić coś takiego jak return i dajemy sobie prev value plus current value. I możemy sobie teraz sprawdzić w konsoli, co nam wyjdzie. Powinna nam wyjść dziewiątka, faktycznie jest dziewięć. I dlaczego to tak? Już Wam tłumaczę, ponieważ to, co tutaj się stało, to najpierw mamy to nasze prev value, czyli nasza ta poprzednia wartość, ta nasza suma. Na początku nasze prev value jest ustalone na po-, za pomocą tego właśnie naszego parametru dodatkowego, czyli nasze prev value wynosi zero. Potem mamy nasze current value, czyli tak jak Wam mówiłem wcześniej, to jest po prostu każdy pojedynczy element z naszej tablicy. Za pierwszym razem nasze current value równa się jeden. Także mamy tutaj działanie zero plus jeden. Tak, prev value plus jeden. No to oczywiście to się równa jeden.
Teraz nasze prev value się zmieniło, ponieważ tą naszą poprzednią wartością, tą naszą sumą jest jedynka. Także mamy jedynkę plus kolejny element w tablicy, a więc trójka, no to to się równa cztery. I ponownie nasze prev value zmieniło swoją wartość, w tym momencie jest cztery, także zapisujemy sobie czwórkę, dodajemy sobie ostatnią cyfrę w naszej tablicy, czyli piątkę, no to mamy dziewiątkę, faktycznie zgadza się. Jeszcze lepiej tą tabelkę zrozumiecie w momencie, kiedy w konsoli wypiszemy sobie na ten przykład. Ok, mamy naszą poprzednią wartość, czyli naszą sumę, to jest ta nasza zmienna prev value, ewentualnie może zapiszemy to jako um, prev value, może będzie prościej. No to widzimy, że te nasze wartości wypisane w konsoli to jest to samo, co ja wypisałem Wam w tabelce, prawda? Zaczynamy od zera, dodajemy pierwszą wartość, no to mamy potem jedynkę, potem mamy czwórkę. Możemy też oczywiście wypisać sobie nasz current value, także to też skopiujemy, wkleimy, no i zobaczcie. Również jest dokładnie to samo, co nasza tabelka przedstawia. Czyli current value najpierw jest jedynka, faktycznie mamy jedynkę, ponieważ ona jest wzięta z tej tablicy, potem mamy kolejną cyfrę trójkę, faktycznie jest trójka, no to tutaj również jest trójka, no i piątka to samo. I moi drodzy, zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, mam dla Was zadanie, ponieważ to zakomentuję. Chciałbym, żebyście stworzyli sobie tablicę, na przykład damy tutaj dwa, cztery oraz damy sobie sześć. No i chciałbym, żebyście zapisali sobie taką tabelkę. Nie zapisujcie tego naszego reduce'a, zapiszcie tylko i wyłącznie tą tabelkę w ten sam sposób, żebyście mieli pewność, że to wszystko rozumiecie. Także teraz prośba o pauzę, no i prośba o podjęcie wyzwania. No dobra, moi drodzy, więc tak, na początku mamy oczywiście nasze zero, to jest nasza pozycja wyjściowa, tak sobie to ustaliliśmy w tym miejscu. No i dodajemy pierwszy element z naszej tablicy, czyli dwójka, no to zero plus dwa równa się dwa. Teraz nasz prev value równa się dwa, więc dodajemy kolejną wartość z naszej tablicy, czyli czwórkę, no to mamy szóstkę, no i na samym końcu sześć plus sześć równa się dwanaście. W takim razie zobaczmy, czy na pewno tak to działa. Odkomentuję console loga. Faktycznie mamy dwanaście. Także jeżeli udało Wam się rozwiązać tą zagadkę, to naprawdę wielkie, wielkie brawa dla Was. Możemy ewentualnie to odkomentować, gdyby ktoś chciał, żeby sobie jeszcze porównać te wartości, no to macie taką możliwość. Natomiast my przejdziemy sobie, wrócę sobie z tym wszystkim do naszego tego poprzedniego stanu, czyli damy sobie tutaj jeden, trzy, pięć, ponieważ teraz chciałbym Wam pokazać jeszcze te nasze index oraz array, co to w ogóle jest. A więc możemy dać tutaj console loga, no i damy nasz indeks, to w tym momencie zobaczymy w konsoli, aha, my sobie go tutaj nie zdefiniowaliśmy. Oczywiście tutaj nazwa jest dowolna, możemy dać I D X na przykład, ponieważ to my wymyślamy sobie nazwę tych naszych parametrów. No to jak widzicie, indeks zwraca nam po prostu indeksy naszych elementów z tablicy. Indeks zero, jeden, dwa, zgadza się. Natomiast nasz, nasz ostatni parametr, ten nasz array, również możemy nazwać go na przykład test. No to nasz array zwraca nam po prostu tablicę, z którą pracujemy. Także na tym to polega, ok.
Natomiast jest to akurat, myślę, dość proste, więc nie będziemy na to poświęcać zbyt wiele czasu. Także tego się pozbędziemy. Ponieważ teraz chciałbym Wam pokazać jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie ten nasz parametr opcjonalny to nasze zero. Jeżeli odkomentuję sobie naszą sumę, to w tym momencie mamy wartość dziewięć. I odkomentuję sobie naszego prev value na ten przykład, to w tym momencie oczywiście zaczynamy liczyć od zera, no bo tak powiedzieliśmy. Ale możemy tutaj podać coś innego, możemy podać jakąś na przykład wartość pięć. W tym momencie, jak widzicie, za pierwszym razem nasz prev value równa się pięć. Czyli mamy teraz pięć plus jeden równa się sześć, sześć plus trzy równa się dziewięć, no i dziewięć plus pięć równa się czternaście, faktycznie zgadza się. Natomiast gdybyśmy go w tym miejscu w ogóle nie dali, to zobaczcie, co nam się pokaże tutaj w tym jako pierwsze prev value. Mamy jedynkę. Jedynka pojawia nam się dlatego, ponieważ jeżeli nie podamy tego parametru opcjonalnego, to tym parametrem pierwszym jest pierwszy element z naszej tablicy. Element, który ma indeks zero. Także na przykład jak damy tutaj trzynastkę na początku, no to w tym momencie pierwszym naszym prev value będzie trzynaście. Także usunę sobie tą trzynastkę, dodam sobie tutaj nasze zero. No i moi drodzy, tak naprawdę jeżeli chodzi o zapis Reduce'a, to przez większość czasu właśnie tak będziecie z niego korzystali. Myślę, że jest to w miarę zrozumiałe dla Was. Gdyby na tym etapie nauki coś jeszcze Wam gdzieś tam nie świtało do końca, to zachęcam do tego, żebyście sobie po prostu napisali tego Reduce'a kilka razy. Nawet przepiszcie ten kod, który tutaj w tym momencie widzicie, ponieważ da Wam to mnóstwo, da Wam to bardzo wiele. Zmieńcie jakieś wartości w naszej tablicy, pobawcie się z tymi tabelkami, ponieważ mam jeszcze dla Was kilka przykładów trochę bardziej zaawansowanych, przygotowanych. Także jeżeli na tym etapie nie uczycie się na siłach, zróbcie pauzę, poćwiczcie chwilę, dwie trzy minuty, nie za długo, nie za krótko, no i lecimy dalej. No dobra, kto chciał, to myślę, że sobie zapauzował. Przy okazji jeszcze zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, taka mała autopromocja m m c school kropka p l. Na mojej stronie znajdziecie kursy tworzenia stron internetowych, są oczywiście kursy JavaScriptu, są też bezpłatne kursy, ale przede wszystkim jest też, moi drodzy, społeczność. Znajdziecie sobie na tej stronie link do Discorda. Na Discordzie mamy naprawdę bardzo dużą społeczność osób, które również uczą się tworzenia stron internetowych, więc możecie poznać nowe osoby, możecie prosić o pomoc, a nawet możecie pogadać o pogodzie czy innych schabowych. Także zachęcam, zapraszam. A tymczasem wracając do odcinka, przygotowałem sobie tutaj z boku pewną tablicę, tablicę obiektów. No i na przykład mamy jakąś tam tablicę naszych friendsów, naszych przyjaciół. I zrobimy sobie dwie rzeczy. Po pierwsze, sumujemy wiek naszych użytkowników, naszych przyjaciół. I po drugie, stworzymy sobie tablicę z wszystkimi naszymi ulubionymi jedzonkami. Także zacznijmy może od początku, czyli damy sobie tutaj const i na przykład dodamy tutaj count age, ponieważ będziemy sobie liczyli nasz wiek. Musimy oczywiście przypisać naszą tablicę, musimy oczywiście odwołać się do reduce'a. Otwieramy nawiasy i tutaj musimy podać tą naszą funkcję, nasz callback. My zapiszemy sobie tutaj funkcję strzałkową. No i standardowo mamy te nasze dwa parametry, czyli nasz previous value oraz nasz current value. Natomiast jako że to są parametry, możemy nazwać je tak, jak tylko chcemy. Także dajemy na przykład sobie total age, ponieważ tutaj będzie ta nasza previous value, czyli ta nasza suma. No i naszym drugim parametrem, tak jak Wam mówiłem, tym naszym current value jest każdy element naszej tablicy.
Więc tak naprawdę mm, możemy nazwać sobie ten parametr friend. No i możemy dopisać też nasze tutaj zero na początku, czemu by nie. Raczej warto to zero dopisywać, ponieważ jak widzicie nieposiadanie tego zera, jeżeli tutaj to zero skasuję, nadal mam wynik dziewięć w konsoli, więc jakby czy mamy to zero, czy, czy nie mamy tego zera, w tym konkretnym przypadku nam niczego nie psuje. Natomiast są sytuacje, gdzie brak tego opcjonalnego parametru może nam coś tam popsuć. Zresztą nie tylko cyfry możemy tutaj przepisać, co zobaczycie na końcu odcinka. I w sumie tego console loga się pozbędziemy, żeby nam nie przeszkadzał. Także, żebyśmy się też dobrze rozumieli, to możemy wypisać sobie w konsoli, czym jest nasz total age. W tym momencie oczywiście będzie to zero, no bo tak ustaliliśmy sobie ten nasz parametr. Nie robimy jeszcze nic z danymi z naszej tabeli. No to zobaczmy sobie jeszcze, czym jest nasz friend. Albo zanim Wam pokażę, czym jest nasz friend, to zapiszemy sobie to nasze standardowe działanie, czyli po prostu return, jedna wartość plus druga wartość. Czyli damy tutaj naszego returna, damy sobie total age, no i damy oczywiście naszego frienda. Zobaczcie, co nam się pokaże w konsoli. Oczywiście nic, bo musimy jeszcze sobie to wszystko przecież wypisać za pomocą console loga. No i mamy takie coś. Mamy zero, object, object. To nasze zero bierze się oczywiście z tego naszego parametru w tym miejscu. Jak damy teraz dwójkę, będzie dwójka. Natomiast potem mamy dziwne rzeczy. I czym są te dziwne rzeczy? No właśnie, moi drodzy, zobaczmy sobie w takim razie, czym jest nasz friend. Nasz friend, jak widzicie, zwrócił nam każdy obiekt w naszej tablicy. Czyli zgadza się to, co Wam mówiłem wcześniej. Current value to jest po prostu każdy element naszej tablicy. No dobra, no to w takim razie obiektów do siebie dodać nie możemy w ten oto sposób. A co więcej, my chcemy tylko i wyłącznie dostać się do naszego wieku. Także jeżeli znacie obiekty, jeżeli wiecie, jak się pracuje z obiektami, wystarczy, że odwołamy się do nazwy obiektu, a następnie po kropce odwołamy się do klucza, który nas interesuje. Nas interesuje klucz age, no to zobaczcie, już nam się to wszystko świeci na fioletowo, jest to podpowiedź, że jest to typ number, no to z typem number już możemy pracować. Także co musimy zrobić, to możemy pozbyć się naszego console loga, odwołać się do klucza age i w tym momencie mamy siedemdziesiąt dwa. No to myślę, że się zgadza, trzydzieści plus dwadzieścia pięćdziesiąt plus dwadzieścia dwa siedemdziesiąt dwa. No i przy okazji, jako że to jest funkcja strzałkowa, która robi tak naprawdę jedną rzecz, to co możemy zrobić? Możemy zapisać sobie to wszystko w jednej linijce, czyli tak naprawdę możemy się pozbyć returna, możemy się pozbyć nawiasów klamrowych i oczywiście wszystko nam w tym momencie nadal działa. No i moi drodzy, ostatnim naszym przypadkiem, który przerobimy sobie w tym odcinku, będzie pokazanie naszych ulubionych posiłków. Standardowo przepiszemy tutaj naszą tablicę Friends, otwieramy nawiasy, dajemy sobie funkcję strzałkową, proszę bardzo. W środku musimy podać te nasze dwa parametry, więc dajmy na przykład previous i dajmy sobie current, żeby już tam nie kombinować z wymyślaniem nazw. No i teraz zaczynają się schody. To znaczy, musimy jakoś dostać się do wszystkich naszych tablic i musimy te tablice ze sobą złączyć. Jeżeli chodzi o łączenie tablic, to fajnym, fajną rzeczą jest coś takiego jak spread operator.
Jeżeli ktoś nie pamięta, jak działa spread operator, to jeżeli wylogujemy sobie teraz naszego numbers, no to po prostu dostaniemy tablicę z naszymi wartościami. Ale możemy sobie tą tablicę naszą rozsmarować za pomocą trzech kropek, a więc właśnie spread operatora. I teraz dostajemy osobne wartości. No więc możemy z tego skorzystać jakoś w naszym reduce'ie. Na początku dla pomocy możemy sobie sprawdzić, czym jest nasz prev. Ok, nasz prev zwrócił nam w tym momencie obiekt. Także z obiektem ciężko będzie nam pracować, dlatego skorzystamy sobie z naszego parametru opcjonalnego i wcześniej jak daliśmy tutaj na przykład zero, tak teraz możemy dać tutaj pustą tablicę. Czyli jak widzicie, w tym momencie nasz prev jest po prostu pustą tablicą. I teraz co możemy zrobić? To możemy zrobić naszego returna i zapiszę kod, potem jeszcze go będę tłumaczył. Czyli odwołamy się do naszego previous i odwołamy się do naszego, możemy zobaczyć oczywiście, czym jest nasz current. W tym momencie on nam zwróci wszystkie nasze elementy z tablicy, czyli każdy nasz obiekt, ale my chcemy dostać się do naszego klucza favMeals. Także jak damy tutaj favMeals, to w tym momencie zobaczymy tablicę z naszymi posiłkami. Więc co możemy zrobić? To oczywiście też możemy dostać się, znaczy rozsmarować sobie te nasze elementy za pomocą spread operatora. W tym momencie nie mamy już tablicy, w tym momencie mamy pojedyncze elementy. No i możemy sobie to wkleić w tym miejscu, to możemy sobie usunąć. No i teraz możemy sobie wylogować naszego, naszą zmienną show favMeals. I zobaczcie, została zwrócona nam cała jedna wielka tablica. Czyli połączyliśmy sobie trzy nasze tablice w jedną dużą. No i możemy też sprawdzić console log prev previous, czym on teraz jest. Widzimy, że za pierwszym wykonaniem naszego reduce'a on jest po prostu pustą tablicą, bo tak sobie to przygotowaliśmy. Potem wrzucamy do niego pierwszy nasz zestaw ulubionych jedzonek, więc ten nasz prev jest teraz tablicą z naszymi jedzonkami, ale jako że będziemy chcieli dodawać do niego kolejne elementy, no to też musimy go rozsmarować za pomocą naszego spread operatora, bo gdybyśmy tego nie zrobili, no to właśnie mamy takie dziwne rzeczy. Czyli mamy jakiś array, array, array. Po prostu do naszej pierwszej tablicy dodajemy sobie kolejne elementy, no i mamy takie brzydkie coś. Dlatego my te wcześniejsze tablice również musimy sobie rozsmarować za pomocą spread operatora. Ok, czyli za pomocą tego my co robimy, to pozbywamy się tych tablic, wyciągamy sobie wszystkie elementy z tych naszych tablic, no i pakujemy je do nowej naszej tablicy. Natomiast żeby można było dodać do siebie te elementy, no to ten prev, ten previous, który jest naszą reprezentacją tej naszej sumy, jego też musimy rozsmarować, żeby połączyć te nasze tabele. Ewentualnie, że jeszcze mogę Wam to pokazać w ten oto sposób, że damy na przykład const test równa się tablica A B C, no i mamy teraz dwie nasze tablice. Także gdybyśmy chcieli sobie to teraz połączyć, to możemy zrobić sobie numbers, numbers A R R. W tym momencie mamy w konsoli oczywiście każdy nasz element wyciągnięty. Możemy odwołać się do testu. Teraz każdy nasz element będzie wyciągnięty, więc gdybyśmy chcieli to połączyć, to możemy zrobić tak, że stworzymy nową tablicę, a następnie w środku umieścimy sobie nasz numbers array, tylko oczywiście z trzema kropkami, no i po przecinku dodamy tutaj naszego testa.
Jak widzicie, powstała nam nowa tablica, która jest połączeniem tych dwóch powyższych. Także dokładnie to samo, co robimy w tym miejscu, dokładnie to samo dzieje się w tym miejscu. Także na tym polega metoda reduce. Mam nadzieję, że po tym odcinku już to rozumiecie. Jeżeli gdzieś jeszcze jakieś problemy się pojawiają, to przede wszystkim zachęcam do tego, żebyście napisali swój kod. Napiszcie tą prostą naszą wersję, potem przepiszcie kod z odcinka, pobawcie się z tymi naszymi trochę bardziej zaawansowanymi wersjami. Natomiast w tym momencie najważniejsze dla Was jest napisanie kodu. Tak więc z mojej strony to by było tyle. Dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym materiale, także do zobaczenia.